Cześć dziewczyno! Zapraszamy Cię do wysłuchania podcastu Dochodowe Studio Graficzne, w którym znajdziesz inspirację, wiedzę i motywację do tego, by budować studio graficzne swoich marzeń. O wzlotach i upadkach własnego biznesu kreatywnego opowiemy Ci my, Karla
I Ania, czyli graficzki, założycielki Studio Szablon, strateżki komunikacji, edukatorki i twórczynie przełomowego kursu o prowadzeniu własnej działalności graficznej. W każdym odcinku podcastu czekają na Ciebie wskazówki, jak działać w zrównoważony sposób w biznesie kreatywnym, by czerpać ze swojej pracy maksimum satysfakcji, omijać pułapki w komunikacji z klientami i nie dać się złapać wypaleniu zawodowemu.
Bo jesteśmy przekonane, że zasługujesz na biznes, który daje Ci siłę, byś mogła robić to, co kochasz najbardziej, na markę, która przyciąga wymarzonych klientów i na współpracę, które przynoszą Ci autentyczną radość i głębokie poczucie spełnienia.
Złap kubek kawy albo kieliszek orzeźwiającego prosecco i dołącz do nas w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne. Cześć, cześć! Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Dochodowe Studio Graficzne.
Z tej strony Karla.
I Ania. Spotykamy się dzisiaj w takim, ciekawym momencie. Za nami wybory, znamy już wyniki. Towarzyszą temu pewnie skrajne różne emocje. No i w ogóle cała kampania wyborcza jest takim czasem, kiedy są wzloty, upadki, zdarzają się jakieś takie kontrowersyjne momenty, kiedy jedna albo druga strona wyciąga jakieś afery, jakieś takie kontrowersyjne wydarzenia. No i czasami po prostu aż w nas się gotuje, żeby o tym powiedzieć, żeby coś o tym napisać, również w internecie. I to niekoniecznie jako ja, Ania czy Karla, ale również jako osoba prowadząca konkretną firmę, konkretną markę. I zdarza się, że właśnie zaczynamy się zastanawiać nad tym, czy ja w ogóle powinnam takiego tematu dotykać, czy ja jako marka mogę w ogóle cokolwiek napisać, czy mogę się opowiedzieć za jedną albo za drugą stroną, czy mogę powiedzieć o tym, jakie ja mam poglądy i co dla mnie jest ważne.
Często pojawia się tutaj takie rozgraniczenie, że moja marka to zupełnie taki osobny byt, który gdzieś tam powinien funkcjonować osobno. No właśnie i dlaczego właściwie tak się dzieje? My miałyśmy taką sytuację, pamiętasz, Karolina, kiedy był strajk kobiet. Opublikowałyśmy post na Facebooku, na Instagramie. Wtedy też często właśnie pojawiałyśmy się na Instagramie i napisałyśmy, że jesteśmy za strajkiem kobiet i że no tam tymczasowo wstrzymujemy pracę, bo po prostu jesteśmy zaangażowane w strajk. No i dostałyśmy taką odpowiedź, pamiętam wtedy, że ktoś napisał nam na Instagramie, że absolutnie w ogóle to jest porażka, że nie powinnyśmy zupełnie się w ten sposób wypowiadać i nie powinnyśmy zupełnie takich tematów poruszać. Pamiętasz?
Tak, bo to rzekomo dzieli i nie pozwala skupić się na tym, w czym my się specjalizujemy, czyli na prowadzeniu studio graficznego i oferowaniu naszych produktów czy usług. Myślę, że to, o czym powiedziałaś, to nie tylko przy strajku kobiet, nie tylko przy wyborach, ale jak sięgam pamięcią, także przy kowidzie była taka sytuacja, kiedy pojawiały się zarzuty, że nadal działamy i nadal w ogóle próbujemy bodajże sprzedawać nasz kurs, wtedy coś było na rzeczy.
Dokładnie tak.
Jak możecie, dziewczyny, to robić, kiedy wokół taka sytuacja, takie w ogóle straszne rzeczy się dzieją? No i to też były zarzuty, że nie możemy przejść obok tego z kolei obojętnie. No i weź to, człowieku, bądź mądry. Angażować się, mówić, nie mówić, pracować dalej, nie pracować. <laughs> Trochę sporo tych opcji. I na pewno Ty też miewasz takie myśli, dobra, wypowiedzieć się, czy jednak schować to do kieszeni i robić swoje.
No właśnie, trzeba się po prostu zastanowić, jakie wartości ma Twoja marka. Co Ty jako marka chcesz konkretnie sobą reprezentować, bo jeżeli to pasuje do Twojej marki, jeżeli zdarza się, że właśnie angażujesz się, że mówisz na ten temat, że dla Ciebie na przykład ważne są prawa kobiet, no to zrozumiałe będzie, że Ty również na ten temat się wypowiesz, tak? Że na przykład wspierasz strajk kobiet. No jakby to jest jedno z drugim tutaj, idzie w tym samym kierunku, tak?
Dla nas to było naturalne.
Dla nas.
My jesteśmy marką, która kieruje się do kobiet, wspiera kobiety. Zawsze mówiłyśmy, że u nas panuje dziewczyńska atmosfera, więc na tym poziomie wszystko się zgadzało i sam fakt, że wypowiedziałyśmy się za strajkiem kobiet, nie był w żaden sposób z naszej perspektywy zaskakujący. To była naturalna kontynuacja narracji naszej marki. Faktycznie, kiedy wypowiadamy się w tematach bardziej kontrowersyjnych, to nadajemy naszej komunikacji jeszcze bardziej wyrazisty charakter. Kiedy na co dzień ktoś przebywa w naszej obecności, to na pewno czuje to, że jesteśmy takim girl power teamem. Natomiast na co dzień faktycznie nie poruszamy kwestii kontrowersyjnych.
Kiedy taka kwestia się nadarza, no to można poczuć, ojej, faktycznie, no widzę, że tutaj jest silny ten gen kobiecy i to faktycznie działa. Ostatnio przeprowadziłyśmy ankietę na Instagramie i pytałyśmy Was o to, jak Wy uważacie, czy marka powinna się angażować i zawsze używać swojego głosu, czy może powinna się wypowiadać tylko w tych kwestiach, które realnie jej dotyczą, a może w ogóle właśnie nie powinna zabierać głosu i kontynuować swoje super profesjonalne działania tak jak do tej pory. 70% z Was powiedziało, że tak, że marka powinna się angażować. To jest spora zmiana od czasów COVID-u czy strajku kobiet. Widać, że ta tendencja właśnie jest, rozwija się, idzie w stronę tego, że chcemy wiedzieć, co nasze ulubione marki mówią, co uważają, w co się angażują. Po drodze jeszcze była kwestia na przykład wojny w Ukrainie i historia supermarketów, które no właśnie opowiadały się po złej stronie i w ten sposób też traciły zaufanie, prawda? Więc widać, że jest ta tendencja, żeby odwoływać się do bieżących wydarzeń i zajmować stanowisko. W zasadzie niezależnie,
Tak, odbiorców to już na pewno mniej dziwi niż kiedyś, tak? Że marki się angażują i opowiadają się na przykład za konkretną stroną.
czy jesteś mały, czy jesteś duży, to nie ma znaczenia.
Wręcz tak. I wręcz właśnie czasami jest tak, że oczekują tego, że się zaangażujemy. Pytanie tutaj też jest takie, czy jesteś w regularnym kontakcie ze swoimi odbiorcami? Bo jeżeli nie prowadzisz regularnej komunikacji, na przykład jeżeli nie zamieszczasz nic na Facebooku, a nagle przy okazji wyborów wyskakujesz z postem i zachęcasz do tego, żeby zagłosować na jakąś tam konkretną partię, no to to faktycznie wygląda co najmniej dziwnie, tak? Że wyskakujesz po prostu jak Filip z konopi, ludzie kompletnie wtedy nie wiedzą, o co chodzi, być może w ogóle już zapomnieli o tobie, bo tyle czasu się nie pojawiałaś i nagle zachęcasz do głosowania. Jeżeli prowadzisz regularnie komunikację, na przykład w newsletterze i przy okazji gdzieś tam wspomnisz o, no znowu przykładowo o tych wyborach, no to ludzie nie będą mieli takiego odczucia, tak? No bo jest to jednak temat, który jest aktualny i po prostu gdzieś tam mimochodem o tym nienachalnie wspominasz i raczej nie powinno to nikogo zaskoczyć specjalnie, tak? No chyba że prowadzisz taką markę, która jest bardzo taka gładka, neutralna i charakterystyczne jest właśnie dla ciebie to, że
Jesteś Szwajcarią.
jesteś Szwajcarią, tak, i dyplomatycznie się zawsze wypowiadasz i nie angażujesz się, nie wypowiadasz się nigdy w kontrowersyjnych tematach, tak?
<laughs> Kategoria.
No ale właśnie, jak to z tą neutralnością?
Czy warto? Czy warto być marką neutralną? Wszelkie badania pokazują, że nie do końca. Na pewno jest Ci znane takie słowo jak polaryzacja. To jest fenomen, który sprawia, że w odpowiedzi na pewne Twoje wartości i deklaracje część odbiorców będzie Cię lubiła jeszcze bardziej, bo mają dokładnie te same odczucia, a druga część odbiorców może powiedzieć, no nie, dla mnie to już jest za dużo, za daleko to idzie, ja się nie bardzo pod tym podpisuję, więc opuszczam Cię, przestaję Cię obserwować, czy wypisuję się z Twojego newslettera, różne te reakcje są. Czy to jest jednak źle, że ci ludzie nas opuszczają? Z naszej perspektywy wręcz odwrotnie. To jest bardzo dobrze, że ten efekt jest, bo coraz lepiej jesteśmy w stanie trafiać dokładnie do tych osób, do których powinnyśmy trafić in the first place.
Dobrze, dobrze. Czyli właściwie im bardziej wyrazisty styl komunikacyjny masz od początku, tym lepiej dla ciebie, bo szybko będziesz wokół siebie gromadzić ludzi, którzy myślą i czują w bardzo podobny sposób jak ty. Dlatego naszym zdaniem nie ma co się tutaj zastanawiać i absolutnie się nie ma czego wstydzić, tylko po prostu jeśli jasno będziesz mówić o tym, za czym opowiada się twoja marka, no to dzięki temu tym bardziej właśnie wyrazisty będzie ten twój sposób komunikowania się i dla odbiorców będzie od razu jasne, jakie wartości są dla ciebie ważne.
Ja pamiętam, że kiedy był strajk kobiet, wspominany już wcześniej, to otrzymałyśmy nawet takie wiadomości od naszych klientek, które mówiły: słuchajcie dziewczyny, jeżeli jesteście teraz bardziej zaangażowane, że tutaj będziecie poświęcały czas na to, żeby wziąć udział na przykład w strajku kobiet, to spokojnie my możemy poczekać na projekty, które tam mamy rozpisane. Idźcie, róbcie dobro, tak, dla strajku kobiet i generalnie dla kobiecej sprawy. I to było niesamowicie miłe, że faktycznie wśród naszych klientek trafiły się te wymarzone, te idealne, które zgadzają się z nami w 100% na poziomie tych wartości, za którymi się opowiadamy, tak jak Ania wcześniej powiedziała. Nie było tutaj tego rozdźwięku, nie było pretensji, bo po prostu od samego początku było wiadomo, że jeżeli jakaś taka sytuacja się pojawi, to <laughs> my będziemy aktywne.
No pewnie też nie chodzi nam tutaj o to, że wiecie, teraz <laughs> nawołujemy wszystkich, żebyśmy teraz wszystkie były aktywistkami, po prostu porzucamy pracę i zajmujemy się tylko tym. <laughs> Ale myślę, że trzeba pamiętać o tym, że to nie jest tak, że ta twoja marka osobista to jest gdzieś jakiś taki zupełnie osobny byt, który sobie funkcjonuje w oderwaniu od całego świata. Nie, to jest firma, więc na firmę ma wpływ to, co aktualnie się dzieje w naszym kraju, tak? I bieżące sprawy, które tutaj się dzieją, mają rzeczywiście wpływ na twoje codzienne życie. Jak najbardziej Na miejscu jest to, żeby o tym po prostu mówić.
Te sprawy mogą być polityczne, społeczne, gospodarcze, no bo gospodarka też nas dotyka jako przedsiębiorczynie. Dlaczego by o tym nie powiedzieć? Myślę, że to też jest okej, żeby zająć jakieś stanowisko i w ten sposób, jakby pośrednio w ten sposób odsiać spośród Twoich odbiorców tych, którzy do Ciebie nie pasują i z którymi możesz później mieć na przykład górki i dołki w komunikacji. Po co to sobie robić, tak? <laughs> Można powiedzieć, że robisz sobie przysługę, wypowiadając się na pewne tematy, ale tutaj zaznaczam, chodzi o pewne tematy, które faktycznie są w zgodzie z tym, jak działasz, za czym się opowiadasz na co dzień. My nie wypowiadałyśmy się bardzo jakoś stanowczo w temacie wyborów, nie prowadziłyśmy żadnej agitacji politycznej. Jedyne, co zrobiłyśmy, to zaproszenie dziewczyny do wzięcia udziału w wyborach, ponieważ kiedy zobaczyłyśmy statystyki odnośnie prognozowanej frekwencji w grupie młodych kobiet, to się trochę złapałyśmy za głowę i tutaj nie było mowy wcale o tym, że wybieramy jakąś konkretną partię i zachęcamy do głosowania właśnie na nią, ale zachęcamy do tego, żeby się zmobilizować, żeby jednak wziąć sprawy w swoje ręce, właśnie w tym kobiecym gronie, do którego my się adresujemy w zasadzie w 100%. Więc znowu to miało sens, bo jest dobrze osadzone w naszej komunikacji. Głosowanie na konkretne partie nie jest osadzone w naszej komunikacji, więc mogłoby być odebrane jako fałszywe i zresztą nie miałoby sensu z naszego punktu widzenia.
Jako agitacja polityczna.
No właśnie, agitka, agitka. Więc <laughs> strategia komunikacji to jest coś więcej niż to, co ja dzisiaj dokładnie opublikuję i jakiej edukacji tutaj udzielę moim odbiorcom na kanałach społecznościowych czy w newsletterze. To jest w ogóle nastawienie do tego, w jaki sposób budujemy narrację wokół naszej marki. I tutaj przychodzi mi na myśl takie pojęcie, które jeszcze pamiętamy z języka polskiego. To jest trójkąt retoryczny. Być może coś Wam to mówi, być może nie. Chodzi tutaj o Arystotelesa, pana z brodą, który opracował taki trójkąt retoryczny i na ten trójkąt składają się trzy elementy. To jest etos, patos i logos. Etos odwołuje się do tego, w jaki sposób budujemy swoją wiarygodność i w jaki sposób mówimy o tym, kim jesteśmy, dlaczego warto nam zaufać, jakie stanowisko zajmujemy. Ten obszar w naszej komunikacji powinien zajmować około 10-15%, więc to nie jest tak, że ciągle, ciągle chodzimy i mówimy, jakimi jesteśmy wspaniałymi graficzkami, bo to nie o to chodzi, ile mamy certyfikatów i tak dalej, i tak dalej. Drugi obszar to jest patos, czyli odwoływanie się do emocji, do pragnień, do tego wszystkiego, co jest siłą napędową naszych odbiorców. I to właśnie tutaj świetnie wpisują się wszystkie te zagadnienia, o których dzisiaj mówiłyśmy. Adresowanie się do emocjonalności, do jakichś wspólnych przekonań, do tego, co nas uskrzydla do działania, naszych odbiorców i nas razem, bo zaczynamy tworzyć wspólną grupę, jakby jesteśmy wtedy w jednym zbiorze.
I to sprawia, że oni czują się bardziej po naszej stronie, bardziej czują się związani z nami i z tym, co my im mamy do przekazania. Ostatni fragment tego trójkąta retorycznego to jest logos, czyli adresowanie się do takich bardzo racjonalnych pobudek, do prawej półkuli mózgu naszego odbiorcy. I kiedy podajemy jakieś dane statystyczne, tak jak ja Wam podałam pewną bardzo ogólną statystykę o kobietach, które nie chcą brać udziału w wyborach, to też bardziej jesteśmy przekonujące i bardziej się ten nasz odbiorca jest w stanie zaangażować w to, co my mówimy. Więc biorąc to wszystko pod uwagę, zobaczcie, jak faktycznie charakterystyczna i emocjonalna narracja wokół Waszej marki może Wam dać dużo dobra. Może sprawić, że ci tacy letni odbiorcy staną się bardziej gorący, a z kolei ci, którzy byli nieprzekonani do końca i jednak nie bardzo czują, że jest im po drodze z Wami, odejdą i nie będą zapychać miejsca przeznaczonego dla kogoś, kto jednak z Wami ma o wiele bardziej po drodze. Jeżeli nadal Cię to nie przekonuje, to zapraszamy Cię jeszcze do odsłuchania bodajże trzeciego odcinka podcastu Dochodowe Studio Graficzne. Tam o wiele więcej mówimy o idei klienta idealnego, czyli właśnie tego wymarzonego, który zawsze będzie z nami grał do jednej bramki. Posiadanie takiej persony w swoim studio graficznym zapewnia Ci długofalowy, zrównoważony rozwój, więc tak, polecamy.
Link do tego odcinka zostawiamy w opisie.
Przed nami na pewno jeszcze nie jedno wydarzenie, czy to społeczne, czy polityczne, czy gospodarcze, które rozpali nas do czerwoności i sprawi, że będziemy chciały po prostu bardzo szybko złapać za telefon i opublikować coś kontrowersyjnego. Zachęcamy Cię do tego, żeby się ani przed tym bardzo nie bronić, ani też z drugiej strony nie popadać w obsesję i nie publikować co chwilę czegoś bardzo, bardzo polaryzującego. Zastanów się nad tym, w którą stronę płyniesz, jaki jest kierunek Twojej narracji. Jeżeli faktycznie coś pasuje, wykorzystaj to. Postaraj się być kimś ze swoją komunikacją, a niekoniecznie takim ładnym, pachnącym mydełkiem, które ma być dobre absolutnie dla wszystkich.
A jeżeli chciałybyście podzielić się jakimiś swoimi historiami związanymi właśnie z postowaniem na temat konkretnych wydarzeń, to zapraszamy do kontaktu. Nasz adres znajdziecie w opisie odcinka.
Do usłyszenia, cześć!
Cześć!